dziesięć zero dla gwardii. A oto streszczenie poprzednich odcinków. Porucznik M O Lech Ryś sprawuje społecznie dyskretną opiekę nad gromadką urwisów, sprowadzając ich na dobrą drogę. Dzięki trafnym poradom zyskuje u urwisów przydomek wujek Dobra Rada. Oto nowy orzech dla porucznika. Tomek używa brzydkich wyrazów. Kolejny odcinek nosi tytuł Motyla noga Tomka Mazura.
Ale nasypało motyla noga. Że od kwadransa nie ma autobusu. Kurcze pióro.
Nie do wiary! Jak można się tak brzydko wyrażać?
A co mam mówić? Jak mi nogi zmarzły. Motyla noga.
No cóż, widzicie, klimat był zawsze raczej przeciwko nam. No ale to jeszcze nie powód, żeby mówić brzydkie wyrazy, prawda?
Właśnie, my to też mu tłumaczymy.
Dam wam dobrą radę. Kiedy następnym razem znów wyłączą wam ciepłą wodę, przestaną grzać kaloryfery albo stanie komunikacja i wasz kolega znów zacznie mówić brzydkie wyrazy, wiecie, co zróbcie wtedy?
Co?
Udawajcie, że nie słyszycie, co do was mówi. Że nic nie słyszycie.
Hurra! To jest wspaniała rada.
No.
Pycha! Wyobrażam sobie jego minę. Świetna rada, wujku, bardzo dobra rada.